Także siemano ludziska, z tej strony to Kamilos, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ponownie Dodgewood 21, jak zwykle to na moim kanale seria Dodgewood. Dzisiaj otworzymy paczki z itemów, oczywiście za kody. Kody będziecie mieli link w opisie. A teraz zapraszam do oglądania. Na pierwszy ogień leci paczka 82+, więc otwierajmy. Mamy OTW. Hiszpania, SP, może, o, Thiago, okej. 85. Ile jest wart na rynku? Wątpię, dobra, sprzedamy go sobie normalnie, żeby mieć jeszcze na opening tych innych paczek. O, i dzisiaj naprawdę jest piękny Lightning Rund. Hiszpania znowu. SPD. No, niestety nie udało nam się trafić Busquetsa, ale jest Rodri. 85. Czyli na ogólnie nie jest tak źle, ale dobra. Teraz lecimy z paczkami 83+, mam ich 4. Więc lecimy z pierwszą. Francja. LS. Aby to byłaby ikona z Francji LS, to ja bym się nie obraził. Może bym go sprzedał, bo zostawił do skoni. Dobra, kolejna paczka. Mamy ikonę! Holandia. SO. Kto to będzie? Kto to będzie? Dobra, Koeman 8-5, niestety. A może jak się na tego, co na obronie ma 91 czy ileś tam. Nie wiem teraz, jak on się nazywa. No, Rijkaard, Rijkaard. Dobra, UCL. I jest to Sane. 85. O, i ostatnia paczka 83+. Znowu TW. Jest to tym razem Odegaard. Czyli na razie z tych najlepszych trafów to była ikona i Odegaard chyba. Z tego pamiętam. I teraz 84+. Mamy tutaj tylko złotą kartę. Argentyna. Napastnik. Niestety to jest Icardi. A mógł chociaż właśnie Messi albo Dybala. A na Messiego bym się naprawdę nie obraził. Dobra, teraz nas stać na paczki z Lightning Runda. Może nie będzie ich tak dużo, bo chciałem otworzyć sobie paczki 85+. Więc otwieramy pierwszą. Mamy UCL. Jest to tylko Ziyech. To jest tylko Ziyech.
Niestety Ziyech 85. Leci się na sprzedaż. Nie, to ja nie miałem nacisnąć. Ja nie chciałem tej paczki. Teraz chyba ostatnia paczka. 85. Chyba. No dlaczego takie, można powiedzieć, takie jakby słabe trafy lecą? Zanim jeszcze nagrywałem, to ja trafiłem tego Busquetsa z tej paczki, więc jest naprawdę jeszcze słabiutko. Jest nas na drugą paczkę, więc teraz otwórzmy paczkę 84+. Jest to Douglas Costa. A ja wam po prostu dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.